To jest naprawdę przesada. Rozumiemy, że do naszego bliskiego Jezusa przychodzą ludzie potrzebujący. Przychodzą chorzy, przychodzą chromi, przychodzą ci, którzy nie słyszą albo nie widzą. Przychodzą albo są przyprowadzani ci, którzy są opętani przez złego ducha. No ale żeby zapomnieć o sobie i być dla tych wszystkich potrzebujących swoim kosztem, to jest naprawdę przesada. Trzeba wstać, iść i przemówić Jezusowi do rozsądku, powstrzymać Go. My wiemy, jak On powinien działać, jak powinien realizować swoją misję, jak powinien wypełniać wolę Ojca. Powinien pomyśleć o sobie. Rano najpierw śniadanie, potem 2 godziny uzdrowień, potem chwila przerwy, potem obiad, siesta, może ze 3 godziny działania i koniec. Trzeba odpocząć. Nie może tak działać w taki sposób, żeby inni mówili, że odszedł od zmysłów, że oszalał. Pewnie takie myśli gdzieś mieli w głowie krewni Jezusa, wtedy, kiedy usłyszeli, w jaki sposób realizuje wolę Ojca, w jaki sposób wypełnia swoją misję. Święty Marek w dzisiejszej Ewangelii mówi, że Jezus ze swoimi uczniami nawet posilić się nie mogli, bo ciągle zbierały się tłumy. No i ruszyli w drogę, żeby Jezusa przywołać do porządku z takim przekonaniem, że oni wiedzą lepiej, jak Jezus powinien działać. Wiem lepiej, jak On powinien realizować wolę Bożą. To było przekonanie, które było w krewnych Jezusa udających się do Kafarnaum, żeby go powstrzymać. Siostry i bracia, również w naszym życiu może być tak, że przyjmujemy taką postawę: ja wiem lepiej, jak drugi powinien realizować wolę Bożą, jak powinien wypełniać Boży plan w swoim życiu. I możemy mieć taką pokusę, żeby decydować za innych, jak to oni powinni w wymiarze relacji z Panem Bogiem, w wymiarze realizacji dobra, w wymiarze realizacji Bożego planu postępować. Myślimy sobie czasem wobec naszych bliskich albo osób, które znamy, o, on nie powinien działać w taki sposób. Albo powinien modlić się tak, powinien należeć do takiej i takiej grupy. Albo przesadza i sposób jego Budowania relacji z Panem Bogiem, no to nie tak powinien wyglądać. Ja wiem lepiej, ja wiem lepiej. I mamy w sobie takie przekonanie, że mamy prawo do tego, żeby wkraczać w ten wymiar realizacji dobra, no i drugiemu dawać wskazówki albo oczekiwać odpowiednich decyzji. Ta dzisiejsza Ewangelia najpierw przynagla nas do tego, abyśmy takich postaw nie przyjmowali, bo nie mamy prawa do tego, żeby decydować, jak drugi człowiek buduje relacje z Panem Bogiem, jak realizuje przestrzeń dobra w swoim życiu, jak wypełnia Boży plan. Jasne, jeśli ktoś postępuje ewidentnie źle, jeśli wybiera drogę niewłaściwą, to znaczy drogę grzechu, to mamy prawo, a czasem obowiązek upomnieć go. Ale w sferze dobra, w sferze realizacji Bożego planu, każdy musi rozeznawać sam, decydować sam. My nie mamy prawa do tego, żeby za innych podejmować decyzje. Czasem taka postawa, ja wiem lepiej, dotyczy nie tylko drugiego człowieka, ale może też dotyczyć Pana Boga. Możemy mieć w sobie takie przekonanie, że my wiemy lepiej, w jaki sposób Pan Bóg w naszym życiu powinien działać i w jaki sposób powinien spełniać nasze prośby. Modlimy się na przykład o coś, przychodzimy do Niego z jakąś sprawą, z takim właśnie przekonaniem, że powinien wysłuchać naszej modlitwy i to dokładnie w taki sposób nasze oczekiwanie się powinno spełnić, jak my uważamy, że spełnić się powinno. Wtedy, kiedy się nie spełniają te nasze oczekiwania, możemy czuć się rozczarowani. Z tym rozczarowaniem, z takim przekonaniem, że Pan Bóg to chyba nie wysłuchuje moich modlitw, można się zmierzyć w dwojaki sposób. Można się na Pana Boga obrazić na dobre, mówiąc bardzo kolokwialnie, strzelić focha, odwrócić się i powiedzieć: nie chcę z tobą nic wspólnego. Ale to jest droga niebezpieczna i nieowocna, bo ona zamyka na to wszystko, co Pan Bóg dla nas przygotowuje, a co niekoniecznie musi się zrealizować w naszym życiu tak, jak my to sobie wymyśliliśmy.
Dużo lepszą postawą jest postawa, owszem, może jakiegoś wadzenia się z Panem Bogiem, ale ostatecznie otworzenia się na to wszystko, co On przygotowuje. A ten Boży plan dla nas bywa naprawdę wspaniały. I tylko jeśli mamy odwagę zrezygnować z tego naszego przekonania, ja wiem lepiej, jak Ty, Panie Boże, powinieneś działać w moim życiu, możemy doświadczyć tego Bożego błogosławieństwa i dobra, które od Niego pochodzi. Wczoraj miałem okazję rozmawiać z jedną z mam adopcyjnych, która wraz z mężem adoptowała dzieci w naszym ośrodku adopcyjnym sosnowieckim, diecezjalnym. Rodzina jest bardzo fajna, są kilka lat po adopcji, adoptowali trójkę dzieci, dwóch chłopców i dziewczynkę. Chłopcy już są w wieku szkolnym, dziewczynka troszkę młodsza, ale są naprawdę bardzo szczęśliwą rodziną i sami się dziwią, że wszystko idzie tak dobrze, a dzieci im nie sprawiają jakichś wielkich problemów, co wcale nie jest takie oczywiste. I w rozmowie z tą mamą usłyszałem takie słowa. Mówi mi, zapytałem ją akurat, no jak tam żyjecie? Mówi, proszę księdza, naprawdę bardzo dobrze. I ta mama mówi mi tak, wie ksiądz, ja parę razy pokłóciłam się z Panem Bogiem. Wtedy, jak nie mogliśmy z mężem doczekać się na urodzenie dziecka, no to parę razy pokłóciłam się z Panem Bogiem. Ale ostatecznie otworzyliśmy się na to, co Pan Bóg dla nas zaplanował. I On nas poprowadził do decyzji, żeby stać się rodzicami adopcyjnymi. On nas doprowadził do tego, a nie innego ośrodka. On ostatecznie pomógł nam podjąć decyzję, bo jak zaczynaliśmy przygotowanie do adopcji, to myśleliśmy o adopcji trójki dzieci. Potem jednak byliśmy przekonani, że tylko dwójkę adoptujemy. Ostatecznie, gdy została nam zaproponowana dwójka dzieci, to nie byliśmy gotowi, żeby zdecydować się na adopcję tej dwójki. Potem została nam zaproponowana trójka i zdecydowaliśmy się na tę trójkę. No i naprawdę jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwą rodziną i cieszymy się, że mamy takie wspaniałe dzieci. I na koniec ta mama powiedziała mi rzecz, która mnie bardzo poruszyła, bo powiedziała mi tak: Proszę księdza, tak sobie czasem myślę, że nie byłabym taką szczęśliwą mamą, gdybym urodziła własne dzieci. Nie miałabym tak wspaniałych dzieci, gdybym stała się mamą biologiczną. Pan Bóg dał nam wielkie szczęście, tak sobie myślę, że większe szczęście niż wtedy, gdybyśmy byli rodzicami biologiczni. No właśnie, otwarcie się na Boży plan, pomyślałem, przynosi czasem takie obdarowanie, które przekracza nasze wyobrażenia, ale warunkiem tego, by na te Boże dary się obchodzić, jest przyjęcie postawy: to nie ja wiem lepiej, jak ty powinieneś działać w moim życiu, ale ty wiesz lepiej, a ja otwieram się z pokorą, czasem w jakimś sporze, ale ostatecznie otwieram się na Twoje działanie. Prośmy zatem o to dzisiaj, wsłuchując się w tą Ewangelię, abyśmy mieli w sobie taką postawę: nie ja wiem lepiej, jak Ty działasz, Panie, w życiu drugiego człowieka. Nie ja wiem lepiej, jak Ty chcesz działać w moim życiu, ale Ty wiesz lepiej. I ten Twój plan chcę przyjmować. Amen.